Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i zapraszam bardzo serdecznie do oglądnięcia filmu, w którym to zrobimy sobie taki wspaniały olej na żylaki, bóle stawów, no i dodatkowo jeszcze herbatkę taką, która również wspomoże nasze żyły, żylaki i układ krążenia. Zapraszam serdecznie do oglądnięcia filmiku. I jak już wspomniałam, zrobimy sobie taką wspaniałą miksturę, a konkretnie olej na bóle stawów, na żylaki, takie problemy krążeniowe. Potrzebny będzie taki właśnie gałązki świeżego rozmarynu lub oczywiście możemy wykorzystać taki rozmaryn suszony, jak najbardziej, łyżkę suszonego albo ze 2-3 gałązki takiego właśnie świeżutkiego. Suszonego bierzemy jedną łyżkę, a świeżego po prostu sobie tutaj zaraz obierzemy. Zobaczcie, rozmaryn to nie tylko przyprawa w kuchni, ale też wspaniała, wspaniała roślinka lecznicza. Trawa mi tu wyrosła. A i teraz będziemy potrzebowali oliwę, ponieważ robimy olej. Tak więc zalewamy sobie teraz oliwą z oliwek. Mamy rozmaryn zalany oliwą. Zakręcamy przykrywką i zostawiamy nasz rozmaryn zalany oliwką na około 10 dni w ciemnym jakimś, na przykład w szafce, no po prostu, żeby nie dostawało się światełko. Można również sobie zawinąć jakimś ręczniczkiem, ściereczką, w każdym razie, żeby było ciemne. No i tak z 10 dni musi sobie postać. W tym filmiku jeszcze nie wspominałam właśnie o cudownych właściwościach rozmarynu, że dlaczego tak go tutaj używamy, ponieważ właśnie bardzo fajnie działa na nasz układ krążenia, na nasze żyły, naczynia krwionośne. Jest bardzo bogaty w cenne takie składniki, nawet witaminki B, kwas foliowy, cynk, sód, miedź, potas, magnez, żelazo, fosfor, wapń. Zawiera flawonoidy, garbniki, związki fenolowe. Ma wspaniałe właściwości przeciwutleniające, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwnowotworowe, przeciwwirusowe. Bardzo dobrze działa na układ trawienia ponadto, na wrzody żołądka na przykład, moczopędnie.
Na układ nerwowy bardzo dobrze działa. Stymuluje naszą pamięć, bardzo dobrze działa na krążenie mózgowe. Także bardzo dobrze się sprawdza przy rekonwalescencji osób starszych z chorobami układu krążenia, w chorobach Alzheimera, stabilizuje ciśnienie krwi, no i oczywiście wspomaga odporność organizmu. A poza tym obniża poziom glukozy we krwi, chroni nas przed stresem oksydacyjnym. Poza tym również równoważy system hormonalny i zapewnia jego stabilną pracę. Również ma dobry wpływ na poziom hemoglobiny, potrafi ją poprawić. No i tym sposobem po 10 dniach możemy sobie odcedzić i smarować sobie po prostu takim olejem nasze żylaki, naczynka jakieś popękane, na bolące stawy. Też się bardzo dobrze sprawdzi. Dodatkowo, jeżeli sobie zaparzymy łyżeczkę suszonego rozmarynu chociażby, niekoniecznie musimy mieć taki świeżutki, i sobie wypijemy jedną łyżkę rano i jedną łyżkę wieczorem, wystarczy. Nie ma co przesadzać. A resztę zaparzonego napoju sobie po prostu trzymamy w lodówce i taką kurację sobie zrobimy. Na pewno uda nam się poprawić, wzmocnić nasze naczynia krwionośne i wpłynąć na lepsze ukrwienie naszego organizmu, naszych żył. Także moi drodzy, rozmaryn i jeszcze raz rozmaryn. Zachęcam do zapoznania się z tą roślinką od strony również leczniczej, nie tylko od tej strony w kuchni, czyli przyprawy. W tym filmiku to już będzie wszystko. Jeżeli się filmik spodobał, to bardzo proszę uprzejmie o pozostawienie komentarza pod filmikiem, ewentualnie łapki w górę. Można również zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!